W Paryżu po 5 latach odbudowy otwiera się właśnie katedra Najświętszej Marii Panny, czyli słynna NOTRE-DAME de Paris. W tym odcinku przyjrzymy się temu, co przez ostatnie 5,5 roku działo się z tym zabytkiem, jednym z najwspanialszych dzieł europejskiej kultury. O historii i architekturze katedry NOTRE-DAME zrobiliśmy już odcinek, który wkładam tutaj, więc dzisiaj przyjrzymy się procesowi odbudowy. Jakie były zagrożenia dla odbudowy, jakie decyzje podjęto, no i jaki jest efekt. Ja bardzo dokładnie śledziłem wszystko to, co działo się przez ostatnie 5,5 roku w Paryżu, w sercu Paryża, na Île de la Cité, właśnie w kontekście odbudowy i ratowania tego budynku. I dzisiaj chętnie podzielę się z Wami moimi opiniami i obserwacjami. Zostańcie z nami. No dobra, ale zaczniemy od powiedzenia, czym od strony czysto architektonicznej jest paryska katedra, ponieważ samo to wymienienie jej podstawowych cech pokazuje, jak bardzo złożona, skomplikowana jest to budowla. A jest to wczesnogotycka, pięcionawowa bazylika emporowa z jednonawowym transeptem, pięcionawowym prezbiterium z podwójnym obejściem, wieńcem późniejszych kaplic oraz kaplicami międzyskarpowymi i dwuwieżową fasadą. A więc jakby podstawowa informacja o tym kościele to jest 10 cech. Żeby zrozumieć, jakie miejsce zajmuje katedra NOTRE-DAME w ogóle w rozwoju gotyku i w europejskiej kulturze, to warto dołączyć do naszego kursu online Gotyk we Francji – Światło, Przestrzeń, Zachwyt, gdzie właśnie przyglądamy się temu największemu osiągnięciu architektury gotyckiej, czyli francuskiemu gotykowi katedralnemu. Link do tego znajdziesz w opisie. To, co się wydarzyło 15 kwietnia 2019 roku, to był ogromny pożar dachu. I tutaj mam taką makietkę, która przedstawia jedno przęsło nawy głównej, czy jakby pół przęsła przez korpus nawowy i spłonęło wszystko to, co było powyżej sklepień. Tam była średniowieczna więźba dachowa, dębowa, pochodząca z czasu budowy katedry i ona właściwie spłonęła doszczętnie. Cały dach nad nawą główną, prezbiterium i nad transeptem został strawiony przez pożar. Na przecięciu nawy głównej i transeptu od renowacji wykonanej przez Viollet-le-Duca wznosiła się sygnaturka, nazywana często w prasie iglicą, taka bardzo wysoka, smukła wieża, także o konstrukcji drewnianej i ona także zajęła się ogniem i zawaliła się i to zawalenie się sygnaturki spowodowało także zniszczenia w tej partii, czyli w sklepieniach. Zniszczeniu uległy sklepienia, właśnie to na skrzyżowaniu naw zawaliło się kompletnie i powstały też duże otwory w niektórych przęsłach sklepienia nawy głównej i jednego z ramion transeptu. Więc to był stan jakby bezpośrednio po pożarze, czyli mieliśmy całkowicie strawiony ogniem dach i zniszczenia w konstrukcji. To, co było niewiadome, to było to, jak bardzo to zniszczenia w konstrukcji mają wpływ na stabilność kościoła oraz jak bardzo to podgrzanie sklepień przez pożar i przez te spadające fragmenty tego dębowego dachu, które się paliły po prostu jak na takim ruszcie na tym średniowiecznym sklepieniu, jak bardzo ta temperatura osłabiła wapień, z którego katedra jest zbudowana. Nie było wiadomo po prostu, czy on nie stracił swoich cech fizycznych i czy nie jest mniej wytrzymały niż był po pożarze, co mogłoby oznaczać, że nastąpi taka kaskada katastrofy. Także to, że pożar został ugaszony, że nie pali się już, że ta temperatura tych wszystkich elementów spada, nie oznacza wcale końca zagrożenia dla tego budynku. Więc od razu w pierwszych dniach po pożarze podjęto takie interwencyjne prace zabezpieczające i one było widać je bardzo dobrze od zewnątrz, bo choćby te wielkie łuki przyporowe, czyli te takie 15-metrowe konstrukcje, które podpierały ścianę nawy głównej po to, żeby rozpór ze sklepień nie rozsadził jej na boki, one zostały tutaj obudowane, tak podparte od spodu krążynami, czyli takimi drewnianymi konstrukcjami, których zadaniem było jakby podtrzymanie ich na wypadek, jakby one zaczęły się kruszyć. To samo też było robione we wnętrzu. W którymś momencie całe wnętrze kościoła to był po prostu jeden wielki las rusztowań, którego celem było właśnie utrzymanie tej struktury do momentu, kiedy będzie wiadomo, czy ona jest bezpieczna. Druga rzecz, którą trzeba było, którą też od razu zaczęto robić, to jest wymontowywanie wszystkiego tego, co dało się bezpiecznie wymontować i przenieść w bezpieczne miejsce na czas odbudowy i ewentualnej konserwacji. To przede wszystkim były witraże. Ja pamiętam, że myśmy pojechali do Paryża jakoś latem 2019 roku i wtedy już w katedrze nie było żadnych witraży. One faktycznie w ciągu pierwszych tygodni po pożarze zostały wszystkie wymontowane, zabezpieczone i te otwory okienne zostały zaślepione takimi jakby plastikowymi plandekami po to, żeby wiatr nie mógł hulać w środku. Ale do tego jeszcze był ogromny, ogromny problem, mianowicie ten pożar zaczął się w czasie prac renowacyjnych, które obejmowały właśnie dach. I pamiętamy ze zdjęć z pożaru, że katedra na miejscu przecięcia naw była obudowana takim ogromnym, ogromnym rusztowaniem, które także zostało naruszone przez ten pożar. Więc to nie tylko struktura kamienna i drewniana kościoła gotyckiego została naruszona przez pożar, ale także ta tymczasowa konstrukcja, która miała pomagać w prowadzeniu prac renowacyjnych i nie wiadomo było, na ile ona się opiera o tę gotycką strukturę, a na ile ją stabilizuje. To była wielka zagadka taka konstrukcyjna, czy nie jest tak, że to zapadające się rusztowanie nie oparło się o mury, zabezpieczając je przed runięciem. Więc nie było wiadomo, czy jak się nie zaczęłoby demontażu tego zniszczonego rusztowania po to, żeby postawić nowe, niezniszczone i naprawiać katedrę, to czy przy okazji tego demontażu nie spowodowałoby się katastrofy budowlanej, że te gotyckie ściany, które się o nie opierają, czy o nie się opiera to rusztowanie, nie runęłyby, no bo właśnie nastąpiło jakieś poruszenie, bo one na przykład jakoś się Oparły o tę naruszoną konstrukcję tego rusztowania. To była wielka zagadka, więc mieliśmy dużo niewiadomych. No nie wiadomo właśnie, na ile ten kamień jest w stanie przenieść swój własny ciężar i na jak długo ten oryginalny kamień średniowieczny, na ile to rusztowanie obciąża konstrukcję, a na ile ją zabezpiecza. No i czy nie nastąpi właśnie taka kaskada kolejnych katastrof budowlanych, a to jest taka bardzo modularna struktura. To można zobaczyć też z zewnątrz, nie? Że to są po prostu takie kolejne moduły, które nawzajem się o siebie opierają i niebezpieczeństwo, które było po pożarze i w pierwszych tygodniach po pożarze, no to było takie, że jeżeli runęło jedno takie przęsło, to, że to po prostu zacznie taką reakcję łańcuchową i te siły, które się nawzajem równoważą w strukturze gotyckiej, no po prostu nie będą miały jakby czym być zrównoważone i to spowoduje postępującą katastrofę całego kościoła. To było wielkie zagrożenie i to nie było tak, że pożar to jest koniec zagrożenia. Kiedy to zostało w miarę ogarnięte, no to pojawiły się problemy już takiej natury, powiedzmy, BHP. Kościół był pokryty dachem ołowianym i cały Paryż został pokryty takim właśnie popiołem z domieszkami ołowiu, a także wnętrze kościoła zostało bardzo zanieczyszczone ołowiem. Organy były właściwie pełne ołowiu podobno w środku, więc nagle się okazało, że przebywanie w ogóle w kościele jest bardzo dużym zagrożeniem dla zdrowia, no bo ołów jest metalem ciężkim, jest bardzo trujący. Więc to często powodowało zatrzymanie prac renowacyjnych, no bo gdy okazało się, że wydawało się, że jakaś przestrzeń, jakaś ściana, jakiś fragment posadzki jest już wyczyszczony, a nagle ktoś coś przesuwał i się obsypywał z tego ten pył właśnie zawierający ten ołów i tam ludzie w takich kosmicznych właściwie skafandrach musieli cały czas pracować aż do wyczyszczenia tego wnętrza z tego pyłu zawierającego, tego popiołu zawierającego ołów, co też było no bardzo dużym wyzwaniem takim, bez którego właściwie nie dałoby się zacząć robić żadnych innych poważnych rzeczy. No i właśnie, przechodząc do poważnych rzeczy. Może najpierw do niepoważnych. Bardzo szybko po pożarze, kiedy było jasne, że wszyscy będą chcieli kościół odbudować, że przywrócić ten dach, no to mam wrażenie, że pracownie architektoniczne, które szukały jakiegoś takiego globalnego, medialnego rozgłosu, zaczęły zgłaszać takie fantastyczne pomysły na temat tego, jak powinna wyglądać zmodernizowana katedra NOTRE-DAME. One były obliczone nie konstrukcyjnie te projekty, tylko one były obliczone właśnie na jakiś taki rozgłos medialny. Też podlał trochę tę falę spekulacji, jak będzie wyglądała katedra po odbudowie sam prezydent Francji Emmanuel Macron, który powiedział, że no będzie konkurs na to, jak powinna wyglądać katedra po odbudowie. Potem się z tego pomysłu wycofano i podjęto taką no, bezpieczną decyzję o tym, że Ten klasyczny sposób myślenia o odbudowie zabytków, który zaczął się gdzieś na początku XX wieku, że zabytek zniszczony trzeba odbudować tak, jak wyglądał przed zniszczeniem i tak, i tam, gdzie był przed zniszczeniem, co zaczęło się od dzwonnicy Campanili na placu Świętego Marka, która się zawaliła jakby ze starości i właśnie były różne pomysły, ale zdecydowano się chyba po raz pierwszy świadomie w historii konserwacji zabytków odbudować budynek dokładnie tak, jak wyglądał przed zniszczeniem, no to tak by ten sposób myślenia zatriumfował w końcu także we Francji i podjęto decyzję o odbudowie w takim kształcie, jak ten dach miał przed pożarem, to znaczy z tą XIX-wieczną właśnie sygnaturką, z bardzo wysoką iglicą projektu Viollet-le-Duca, czyli nie bez iglicy, nie z nowoczesną iglicą, albo nie z próbą rekonstrukcji takiej sygnaturki, jak była tam pierwotnie w średniowieczu, tak, bo był taki okres kilkudziesięcioletni, kiedy na katedrze NOTRE-DAME sygnaturki nie było, bo ona została zniszczona pod koniec XVIII wieku i potem przez jakiś czas jej nie było, a potem Viollet-le-Duc zbudował tę bardzo, bardzo wysoką, która przetrwała właśnie do pożaru w 2019 roku. Ale no, jeżeli mamy podjętą decyzję, że ma wyglądać tak z zewnątrz, tak jak przed pożarem, no to teraz pojawiają się pytania, z czego ma być to zbudowane, w jakiej technologii ma być to zbudowane. I na to można podać różne odpowiedzi, można udzielić różnych odpowiedzi i różnych odpowiedzi udzielano w historii na takie pytanie, czy jeżeli mamy przywrócić wygląd, to czy to znaczy, że także to, z czego ten wygląd jest zbudowany, ma być takie samo jak przed pożarem. I na przykład w Polsce mamy bardzo przecież dużo odbudowanych zabytków, na przykład Wielką Katedrę w Gnieźnie i tam dach jest, on ma taki kąt, jak miał w średniowieczu, ale jego więźba dachowa jest stalowa. Więc to były różne możliwości do tego, jak do tego podejść. Zdecydowano o takiej jakby klasycznej właśnie rekonstrukcji nie tylko wyglądu, ale też materiału. I w 2021 roku ścięto 1000 dębów mających między 150 a 200 lat z przeznaczeniem właśnie na odbudowę nie tylko kształtu, ale też tej oryginalnej więźby dachowej, znaczy odbudowę w takim kształcie i z takiego materiału, jak była oryginalna więźba, średniowieczna więźba dachowa w katedrze w Paryżu. I ona została odbudowana prawie dokładnie w takim kształcie, jak miała przed zniszczeniem, łącznie z tym, że były tam, zostały wykorzystane teraz złącza ciesielskie, więc ona jest jakby połączona też w taki właśnie tradycyjny sposób, jakby wykorzystano tradycyjne, odwieczne techniki ciesielskie wykonywania więzarów dachowych z drewna, no żeby ona właśnie, jakby, skoro wiemy, że coś przetrwało 800 lat w takiej konstrukcji, no to jeżeli chcemy, aby przetrwało kolejne 800, to warto wykonać to dokładnie w ten sam sposób, w jaki było to wykonane poprzednio. I właśnie z takiego założenia wyszli inżynierowie i rekonstruktorzy, którzy to robili. Różnica pomiędzy tym, jak teraz wygląda więźba dachowa w katedrze NOTRE-DAME, a jak wyglądała wcześniej, jest jakby związana z aspektami przeciwpożarowymi. Mianowicie w dwóch miejscach ten rytm kolejnych wiązarów, tych jakby kolejnych przęseł konstrukcji dachu jest przerwany i tam są takie po dwa przęsła, które są stalowe. W ten sposób cała więźba podzielona jest na trzy główne części. W sensie główna nawa na prawej całej długości jest drewniana, potem są po dwa przęsła stalowe, potem jest skrzyżowanie naw i transept w drewnie, potem znowu przerwa na te dwa przęsła stalowe i dalej idzie sobie więźba dachowa nad prezbiterium. No i to chodzi o to, żeby na wypadek, gdyby znowu wydarzył się pożar, to żeby nie mógł się tak szybko rozprzestrzenić po całym dachu, jak to widzieliśmy w 2019 roku, gdzie w kilka godzin właściwie został zajęty cały dach i strawiony doszczętnie, no bo te przerwy w więźbie dachowej, one służą do tego właśnie, żeby zastopować pożar i żeby on mógł zniszczyć tylko maksymalnie 1/3, nawet jeżeli nie uda się go ugasić. Z zraszaczami, które także zostały zainstalowane i cały nowy system przeciwpożarowy został zainstalowany na tym dachu po to, żeby nie dopuścić w ogóle do wzniecenia jakiegokolwiek ognia i nie dopuścić do takiej katastrofy, jakiej byliśmy świadkami właśnie w kwietniu 2019 roku. Więc dach prawie taki sam, jak był przed zniszczeniem, z drewna, z dębów, w konstrukcji takiej tradycyjnej na złącza ciesielskie z lekką modernizacją, mianowicie przerwaniem tego rytmu kolejnych wiązarów konstrukcji dachowej z powodu zabezpieczeń przeciwpożarowych. Według tych samych zasad odbudowano sygnaturkę Viollet-le-Duca z tą bardzo wysoką iglicą, więc znowu w panoramie Paryża dominują te dwie niezakończone wysokimi hełmami wieże fasady NOTRE-DAME i za nimi ta smukła iglica, ta fiala zakończona kogutem, nowym kogutem odtworzonym na podstawie tego, który spadł w czasie, kiedy ta sygnaturka złamała się i zawaliła w czasie pożaru, więc jakby mamy to odtworzenie dokładnie 1 do 1 wyglądu dachu sprzed pożaru. On jest też także pokryty płytami ołowianymi, więc faktycznie tutaj te odwieczne sposoby budowania, odwieczne sposoby wykańczania konstrukcji dachowych i wznoszenia budynków zostały wykorzystane także w tej rekonstrukcji, no tylko że właśnie wzbogacone o najnowsze rozwiązania przeciwpożarowe, aby nie dopuścić do kolejnego zniszczenia. I przechodzimy teraz na dół. Myślę, że to, co, czy jakby poniżej dachu mamy sklepienia i one także zostały zrekonstruowane w taki sposób, jakby je rekonstruowano, gdyby na przykład się zawaliły w XIV albo XV wieku. To znaczy one zostały ponownie podparte krążynami, zostały wmontowane w nie pojedyncze klińce. Na ostatnim klińcu, który został włożony w czasie odbudowy, jest data tego jakby zakończenia procesu odbudowy tych sklepień, więc tam także zostały wykorzystane takie właśnie odwieczne, tradycyjne metody budowania sklepień.
Więc nie jest tak jak na przykład, nie wiem, w hełmach katedry gnieźnieńskiej, gdzie one są gazobetonowe. Nie, tam normalnie znowu właśnie zostały wykorzystane te odwieczne techniki do tego, żeby ten kościół wyglądał dokładnie tak, czy jak najbliżej tego, jak wyglądał w swojej oryginalnej formie. Wapienne klińce wyrzeźbione ręcznie, wmontowane ręcznie na krążynach i potem te krążyny zostały zabrane i w ten sposób uzyskano ten sam też statyczny efekt, w sensie żebra przenoszą obciążenia i oddają je na filary, a obciążenia poziome, czyli rozpór, zostaje oddany na łuki przyporowe i przypory stojące na zewnątrz kościoła. Jakby wszystko działa dokładnie tak samo, jak działało przez 800 kilkadziesiąt lat przed pożarem. No i teraz schodzimy poniżej sklepień. Myślę, że jak teraz się patrzy na zdjęcia, które zostały już opublikowane tego, jak wygląda kościół po odbudowie, no to może być zdziwienie, ponieważ ja pamiętam, że on był dość ciemny, w sensie, że te ściany były dość ciemne, a teraz się wchodzi właściwie do kościoła jasno-piaskowego, czy biało-piaskowego. Ten kolor wapienia jest niezwykle jasny i myślę, że to może być szokujące. A wynika to z tego, że odbudowa to była nie tylko odbudowa tego, co zostało zniszczone, ale też to była okazja do tego, żeby przeprowadzić gruntowną restaurację i konserwację wszystkiego tego, co było we wnętrzu. To był ogromny, ogromny wysiłek nie tylko właśnie odbudowania tego, co zostało zniszczone, ale odnowienia wszystkiego, także co nie zostało zniszczone i co czasem setkami lat czekało na to, żeby ktoś się tym zajął. Więc kościół jest właściwie świeżo po kompleksowej konserwacji. Wygląda jak nowy, dlatego że naraz przeprowadzono konserwację, restaurację wszystkiego, co było we wnętrzu. Zwykle, kiedy mamy tak wielkie budowle jak katedra NOTRE-DAME, to one zawsze są gdzieś, jakiś jest element w renowacji, tak? No bo po prostu nie da się zrobić tego wszystkiego naraz w krótkim czasie, bo wymagałoby to na przykład zamknięcia budowli albo właśnie zastawienia całego wnętrza rusztowaniami i zwykle się robi fragmenty, nie? Że jakby konserwacja i renowacja jednego na przykład ramienia transeptu, albo jednej elewacji, albo kilku pomieszczeń w jakimś pałacu. Ponieważ było to zagrożenie, że kościół się zawali, ponieważ trzeba było całą katedrę zamknąć, a jednocześnie spłynęło tak wiele datków na odbudowę, to nagle stworzyła się, jakby powstała możliwość nie tylko odbudowania tego, co zostało zniszczone, ale także przeprowadzenia naraz renowacji wszystkiego, co się składa na tę budowlę i dlatego wchodzimy do NOTRE-DAME de Paris jakby do kościoła, który nie został zbudowany, zaczęty w XII wieku i skończony powiedzmy w głównym swoim zarysie w XIII, ale tak jakbyśmy wchodzili do nowej budowli gotyckiej, co może być właśnie szokujące, że to naraz Całość została odrestaurowana i że te ściany są tak bardzo jasne. Ale konserwacja tych ścian też była bardzo ciekawa, no bo one były brudne, no od kopcia i brudne po prostu ze starości, no ale także w nie wniknął ten ołów, o którym mówiłem przy okazji pożaru, przy okazji, kiedy mówiłem o tych zniszczeniach, które spowodował pożar i zagrożeniach, które spowodował pożar. I jak je czyszczono? W bardzo ciekawy sposób, mianowicie natryskiwano ściany i detale albo malowano ręcznie lateksem w płynie. Ten lateks jakby tężał, wiązał się i tworzył taki jakby peeling, nie wiem jak to powiedzieć, taką maseczkę na tych ścianach i wiązał w tej swojej właśnie lepkiej strukturze pył i brud, który pokrywał tę zewnętrzną część ścian. I potem to po prostu zdzierano, jak właśnie jakąś taką maseczkę, którą się na twarz nakłada, razem z tym brudem, który został związany przez ten natryskany wcześniej w formie płynnej lateks. Bardzo ciekawie to wyglądało, bo to wyglądało, jakby kościół liniał. No i spod tego oliniałego, że tak powiem, z tej wylinki odsłaniała się ta jasność piaskowa tego wapienia, z którego kościół został zbudowany. I to był no, moim zdaniem ciekawy, ciekawy proces technologiczny właśnie tego, jak można duże powierzchnie naraz konserwować i czyścić nie tylko z brudu, ale właśnie też takiego niebezpiecznego pyłu, jaki pokrył te ściany w czasie pożaru. No i schodzimy teraz jeszcze niżej. Kiedy ogłaszano jakby projekt aranżacji wnętrza katedry po odbudowie, to podnosiły się głosy sprzeciwu, zresztą takie same jak podnosiły się głosy sprzeciwu po tym, kiedy gazety i portale internetowe reprodukowały te różne pomysły na to, żeby jakąś szklaną iglicę budować albo w ogóle jakąś taką kosmiczną, no to jakby dużo było głosów krytycznych, że to nie jest budynek, w którym można by, w którym akurat trzeba wprowadzać jakieś takie skrajnie nowoczesne akcenty. No było dużo głosów sprzeciwu, że to będzie modernizacja i że ten aspekt modernistyczny, jakiś nowoczesny przytłoczy wygląd kościoła. Wydaje mi się, że jednak decyzja została podjęta, że główną gwiazdą wnętrza katedry NOTRE-DAME w Paryżu ma być architektura katedry NOTRE-DAME w Paryżu i są faktycznie elementy nowe, ale jest ich bardzo mało i no, to jest bardzo duży kościół, więc nawet jeżeli będzie ołtarz i chrzcielnica i ambona i tron biskupa nowy, to w tej ogromnej, ogromnej strukturze to gdzieś tam ginie. Moim zdaniem te projekty tych nowych mebli, tej nowej aranżacji właśnie liturgicznej, samego miejsca, gdzie jest msza i chrzcielnicy, one są takie eleganckie, proste, skromne. Być może faktycznie fotel tron biskupa wygląda troszeczkę, jakby to był fotel w jakiejś poczekalni hotelowej, w luksusowym hotelu butikowym.
To jest chyba największa krytyka, z jaką ja się spotkałem, tych nowych elementów, że po prostu taki bardziej hotelowy vibe mają te meble. Ale już na przykład moim zdaniem stół, ta sama ten stipes ołtarzowy i ta chrzcielnica, one są bardzo eleganckie, proste, skromne, a jednocześnie nie minimalistyczne, bo mają jakby ten aspekt takiej obłości, miękkości, który moim zdaniem fajnie uzupełnia te krzywizny, które pojawiają się na sklepieniu, gdy zedrzemy wzrok do góry. Druga rzecz z takich właśnie nowych rzeczy, nowoczesnej architektury, nowoczesnego designu, który został wprowadzony we wnętrzu, na który zwróciłem uwagę, kiedy zostały właśnie opublikowane te zdjęcia już tuż przed otwarciem katedry NOTRE-DAME, to jest nowa aranżacja ekspozycji korony cierniowej. To jest najważniejsza relikwia, jaka jest przechowywana w katedrze NOTRE-DAME. Wcześniej ona była w czasach Królestwa przechowywana w specjalnie w tym celu zbudowanej kapliczce Sainte-Chapelle, nieopodal też na wyspie Île de la Cité. Obecnie znowu jest w NOTRE-DAME de Paris. I ona, ja pamiętam, że ona była w takiej po prostu szklanej gablocie, w sensie jest ten relikwiarz korony cierniowej, który jest taką szklaną tubą ze złotymi takimi opaskami. No i na takim postumencie, na poduszce leżała ta jakby już, tak w sensie, że nie było żadnej oprawy. I teraz ta relikwia dostała oprawę, moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawą. Raz, że ona jest właśnie na osi kościoła za ołtarzem głównym, ale to jest dość niskie, więc kiedy wchodzimy, to tego nie widać. Z drewna cedrowego został stworzony jakby takie retabulum, albo sam projektant mówi, że to jest bardziej jak ikonostas, takie nawiązanie właśnie do kultury bizantyjskiej, trochę do estetyki bizantyjskiej. I tam jest taka rozeta ze złota i szkła, więc w pewnym sensie plastycznie odpowiedź na wielką rozetę zachodnią z fasady. I wewnątrz tej właśnie złocistej, lśniącej, szklanej rozety z tych jakby takiej mozaiki szklanej mamy właściwy relikwiarz korony cierniowej, także okrągły. Moim zdaniem to bardzo fajnie wygląda. Jest to aspekt jakiś nowoczesny, ale właśnie on jest skromny, bardzo elegancki, jakby bardzo przemyślane są materiały, z których został on wykonany i wprowadza właśnie takie jakby domknięcie plastyczno-przestrzenne całej tej ponad 100-metrowej osi pomiędzy wejściem i wielką rozetą zachodnią, a właśnie tą kaplicą korony cierniowej, w której przechowywana jest jakby ten cały ten właśnie ołtarz, czy ten relikwiarz, ta obudowa tego relikwiarza. Bardzo ciekawy, moim zdaniem, taka głos w dyskusji, jak może wyglądać współczesna architektura taka dookoła liturgiczna, czy współczesny wygląd miejsc kultu. Z szacunkiem dla miejsca, a jednocześnie bardzo ciekawym wyrazem plastycznym. No muszę powiedzieć, że nie mogę się doczekać i mam nadzieję, że będę mógł pojechać do Paryża, żeby zobaczyć odrestaurowaną, odrodzoną po tym strasznym pożarze katedrę NOTRE-DAME na własne oczy, żebym mógł sam też ocenić, czy to faktycznie tron biskupa wygląda, jakby biskup właśnie meldował się do hotelu, czy jednak jest to odpowiedni design w takim miejscu, a także ten drugi nowy dodatek na osi, czyli ten ikonostas, czy relikwiarz na o tę oprawę relikwii korony cierniowej. Jestem ciekaw Waszych opinii, czy na podstawie zdjęć, które są już opublikowane z tego wnętrza, katedra Wam się bardziej podoba niż przed pożarem, czy to, co zostało zrobione, to jest to, czego oczekiwaliście. A żeby wiedzieć więcej o gotyckich katedrach francuskich, o gotyku we Francji, o tym stylu, którego synonimami są światło, przestrzeń, zachwyt, to serdecznie zapraszam do naszego kursu online Gotyk we Francji, światło, przestrzeń, zachwyt. Tam jest naprawdę piguła wiedzy o tym, co czyni architekturę gotycko-francuską, w tym katedrę NOTRE-DAME w Paryżu, tak wyjątkowym osiągnięciem cywilizacji europejskiej. A tymczasem zapraszam serdecznie na spotkania na żywo, no niestety nie w Paryżu, ale w Polsce. 10 grudnia, czyli już we wtorek, możemy spotkać się w Big Book Cafe MDM na wykładzie o współczesnej architekturze w Warszawie. Informacje są w opisie, a 12 grudnia w czwartek w Krakowie spotkanie autorskie wokół mojej książki Koszykowa 55, wokół kryminalnego mojego debiutu, kryminalno-architektonicznego, powiedzmy. Informacje także znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam, nie mogę się doczekać spotkań na żywo i do zobaczenia albo przed ekranami, albo w Krakowie i w Warszawie na wykładzie i spotkaniu. Do zobaczenia, dziękuję.